Rajd książęcy jest już drugim organizowanym przez lokalną organizację turystyczną wyjazdem skupiającym mieszkańców Księstwa Świdnicko-Jaworskiego. Jak przyznaje organizator wyprawy, pierwsza odsłona cieszyła się niezwykłym powodzeniem, dlatego też pomysł na jego kontynuowanie.
Ogólnie było 47 osób, 47 uczestników, trzech organizatorów do pomocy. No i mieliśmy jeszcze dużo, dużo osób na liście rezerwowej. Pomysł wziął się stąd, że chcemy integrować mieszkańców Księstwa Świdnicko-Jaworskiego, ponieważ no, imprezy, takie wyjazdy w góry, mało imprez jest zorganizowanych. Tutaj organizuje też PTTK w Świdnicy, ale jest mało miejsc zazwyczaj. Jak już się coś zorganizują, no to już miejsca są zajęte, dlatego też jest inicjatywa nasza, lokalnej organizacji turystycznej, żebyśmy my też coś zrobili dla naszych mieszkańców w Świdnicy, żeby też mogli z nami pojechać.
Tym razem rajd organizowany jest do drugiej części Karkonoszy, gdzie uczestnicy podejmą się próby zdobycia tzw. śnieżnych kotłów.
Startujemy w Jagniątkowie, tam nas wysadza autobus, idziemy na Śnieżne Kotły, z Śnieżnych Kotłów do schroniska pod Łebskim Szczytem. Tam mamy posiłek, gdzie nabierzemy energii i chęci do dalszej podróży oczywiście. I potem wracamy do Szklarskiej Poręby, do schroniska Szklarki. Mamy przewodnika, Tomasz Śnieżek, tutaj z okolic. Bardzo fajny przewodnik, fajnie opowiada. Prowadziliśmy po ostatnim rajdzie ankietę. No, nasi piechurzy chcieli pojechać na Śnieżne Kotły, dlatego jest ten rajd dedykowany specjalnie pod nich. Przewodnik też się spodobał, więc znowu skorzystamy z tego samego przewodnika. W cenie mamy posiłek, dodatkowo jeszcze wiadomo ubezpieczenie, bo to różnie bywa w górach. No i dobrą pogodę i miłą atmosferę.
Wyjazd jednodniowy planowany jest na 11 sierpnia, a koszt na jednego uczestnika to 35 zł. Wszyscy zainteresowani proszeni są o kontakt telefoniczny, mailowy bądź bezpośrednio w siedzibie informacji turystycznej na Świdnickim Rynku.
Jeżeli ktoś lubi spędzać czas aktywnie, no to śmiało niech przychodzi do nas, my zawsze coś wymyślimy, zorganizujemy. Nawet jeżeli ktoś ma jakiś pomysł, koncepcję na jakąś imprezę w Świdnicy, niech przyjdzie, porozmawiamy i może coś wspólnymi siłami się zorganizuje dla miasta.
Zapisy trwają do 7 sierpnia, zaś dodatkowe informacje znajdą Państwo pod adresem widocznym na dole ekranu. Ilość miejsc ograniczona.